Witam, dzisiaj przygotowałam dla Was poradnik, jak zrobić zadania na Monster Planet dwa. Dokładnie drugi tydzień zadań, pierwszego niestety nie nagrałam, ale zanim do tych zadań przejdziemy, to mam dla Was losowanie na nowego peta. Jest on oczywiście dla V I P, więc tylko V I P-y mogą wziąć udział w losowaniu. Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napisać komentarz ze swoim nickiem. Nick osoby, która wygra, zostanie napisany w przypiętym komentarzu. A teraz zabierajmy się do tych zadań. Musimy iść sobie oczywiście na plażę. Tutaj czeka na Was nowa star z zadaniem. Udajemy się do łodzi i musimy popłynąć jedną z tych wysp, a konkretnie tą. Znajdujemy tutaj Syrena Fina. Podchodzimy sobie do niego i on tutaj ma dla nas takie zadanko, mianowicie zbieranie glonów. Ja wam pokażę, gdzie znajdują się wszystkie te glony. Pierwszy żółty glon znajduje się tutaj. Kolejny jest na wyspie z tym ptakiem, a dokładnie są tutaj dwa. Jest jeden żółty i tutaj wyżej jest jeszcze jeden ten zielony. Wyspa z latarnią morską. Tutaj na latarni morskiej mamy rozgwiazdę. Następnie wskakujemy sobie do tej dziury śmiesznej. No i tutaj będziemy mieć tego żółtego glona tutaj zaraz przy tym siedzeniu, przy tym krześle. Następnie zaraz obok jest ten różowy glon. Na środku możemy znaleźć rozgwiazdę. No i po prawej stronie jest kolejny różowy glon. Wychodzimy stąd sobie, wsiadamy do motorówy i kolejna wyspa to będzie ta wyspa ze wzgórzem. Tutaj zaraz obok nas jest rozgwiazda, a w tym miejscu mamy kolejnego żółtego glona. Wyspa z wulkanem. I kolejny glon, tym razem jest to glon zielony. Na tej samej wyspie z wulkanem mamy jeszcze różowego glona i jest on tutaj. Teraz musimy przejść się na desert i tutaj jest kolejny zielony glon. Na Central Plaza również ten glon się znajduje i jest tutaj zaraz obok tego sklepiku z konewkami. W Diamond Shopie możemy znaleźć różowego glona. No i ostatni składnik znajduje się na plaży i jest to rozgwiazda pod parasolem. Teraz wracamy do Fina i on nam tutaj mówi, że ma wszystkie składniki, żeby otruć nową star i w zamian zapali nam latarnię do zadania. O, proszę bardzo, tutaj. Musimy jeszcze zapalić trzy ognie. Pierwszy ogień mamy zapalony. Drugi ogień znajduje się na tej wyspie z latarnią morską. Tutaj mamy oczywiście podpowiedzi z tymi kamieniami i tutaj mamy też słowa, które później będą potrzebne. Wskakujemy sobie do wody i oczywiście jedna osoba musi siedzieć na tej muszelce, a my musimy zbierać sobie te zwierzaczki. Jak się je zbiera, to będą pojawiać się takie bąbelki. Po ich zebraniu będziemy mogli sobie kupić zwierzaka i też takiego <laughs> zwierzaka mam właśnie na rozdanie. Kolejna wyspa to będzie wyspa ze wzgórzem i tutaj musimy chodzić po kamieniach. Tutaj widzę, że jakaś dziewczyna robi, więc pomożemy jej. Może to trochę potrwać.
Dobra, drugi ogień zapalony. I ostatnią wyspą jest wyspa z wulkanem. Tutaj trzeba podejść oczywiście do wulkanu, nie wskakujemy do niego. I trzeba napisać Tahu na te ahi. Klikamy sobie Enter i ostatni ogień nam zapłonął. Teraz musimy wrócić do Nowy Star, która jest na plaży. Ona nas poinformuje, że na mapie pojawiła się nowa rajska wyspa i kolejne zadania będą za tydzień. Otrzymujemy również nagrodę w postaci sukienki albo bluzki. No i to tyle z zadań. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. I jak znowu na przykład na Halloween będą jakieś ciekawe zadania, to myślę, że również zrobię z tego filmik.